Od 2 lat czas przed biurkiem spędzam na fotelach od Diablo Chairs. Wygoda, design i mnóstwo funkcji regulacyjnych to coś, co cenię sobie w nich najbardziej. Fotele dostępne są w aż 3 rozmiarach, dzięki czemu to fotel Diablo dopasuje się do ciebie, a nie na odwrót. Nieważne, czy pracujesz przed komputerem, czy po prostu chcesz trochę poleniuchować. Sprawdzą się one w każdej sytuacji. Moim zdaniem są to najwygodniejsze fotele gamingowe na świecie. Koniecznie zajrzyj do opisu po więcej informacji. Foreshadowing to takie nieoczywiste zapowiedzi tego, co wydarzy się w kolejnych odcinkach. Przykładowo o Wojirze, z którą ninja zmierzyli się w najnowszym sezonie serialu, wzmianki pojawiły się już kilka sezonów wcześniej. I właśnie dziś porozmawiamy o tych pięknych smaczkach. Bardzo dziękuję wspierającym i przypominam o subskrypcji, jeśli odcinek Wam się spodoba. Ja sam co prawda w trakcie zwykłego oglądania serialu byłem w stanie wychwycić tylko jedną taką zapowiedź, czy też przepowiednię, ale jest ich o wiele, wiele więcej. Jeśli Wam się udało jakąś wyłapać przed obejrzeniem tego filmu, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Na początku spójrzmy na sezon 6, gdzie ninja musieli zmierzyć się z podniebnymi piratami. Plama na koszuli Jaya jednoznacznie przepowiadała to, co spotkało niedługo później Nię i Nadakana, gdy zostali zatruci jadem tygrysiej wdowy. Czyż to nie jest genialne? Jeśli cofniemy się trochę bardziej, a dokładniej do 2015 roku, również możemy wychwycić zjawisko foreshadowingu. Mąka, która znalazła się na dosłownie całym ciele Cola w fabryce klusek Chena, według niektórych miała zwiastować jego przemianę w ducha w późniejszych odcinkach. A jeśli chcecie czegoś bardziej świeżego, to wzmianki o Wojirze i strażnikach z wyspy pojawiły się już w 8 sezonie. Zresztą posłuchajcie sami.
Ale mamy burzę.
A wiesz, żyło sobie w Ninjago plemię, które modliło się do ducha burzy zwanego Wohira. Wierzyli, że Wohira ich obroni.
Wohira? <laughs> Daj spokój.
To udało mi się akurat wychwycić samemu i gdy dowiedziałem się, że w 14 i 15 sezonie Ninja zmierzą się z Wojirą, to naprawdę pozytywnie się zaskoczyłem. Kocham takie wykorzystywanie wcześniejszych wydarzeń w nowych odcinkach. Swoją drogą, zwróciliście uwagę na to, jak nazywał się jeden z kanionów, który pojawił się w 11 sezonie? Nie? To przypomnę wam. Gniew Wojiry. Piękne. Kolejnym przykładem foreshadowingów Ninjago jest zestaw sklep dla graczy. Pojawiła się tam figurka Kola Górnika i Nii w podwodnym stroju. Całkiem możliwe jest to, że był to celowy zabieg mający zapowiedzieć dwa kolejne sezony. Sezon 13 o podziemiach i sezon 14 plus 15 o podwodnym świecie. Choć tak naprawdę może to być zwykłe nawiązanie do ich mocy żywiołów. Ostatnim przykładem takiej zapowiedzi w dzisiejszym filmie jest 52 odcinek serialu Grobowiec Losu. Ninja zobaczyli przyszłość, zobaczyli siebie w wersji o kilka lat starszej. Cole z racji, iż był duchem, oczywiście nie zobaczył swojego odbicia w lodzie, no i nie było z nimi Lloyda, ale pozostali ninja dowiedzieli się, co spotka ich w przyszłości, choć Kai i Zane nie otrzymali tak naprawdę dokładnej odpowiedzi. Ot kilka zmarszczek na twarzy i strój przypominający mi jakiegoś senseja, jakiegoś mistrza.
Jay za to miał o wiele ciekawszą wizję. Wspólna przyszłość z Niją u boku. No i brak jednego oka, co trochę spełniło się w szóstym sezonie, ale wątpię, że taka rzecz jeszcze kiedyś wróci. Dobra, ale o co mi chodzi? Jeśli oglądaliście mój film o tym, jak sezon 7 prawie stał się zakończeniem Ninjago, to zapewne pamiętacie, iż w ostatnim odcinku serialu ninja mieli być starsi o 40 lat. Wszyscy mieli być dorosłymi mistrzami, a Jay i Nya mieli mieć dzieci. Idealnie pokrywa się to z wizją z lodowej jaskini, dlatego też uważam, że jeśli kiedyś serial ten dobiegnie końca, to twórcy powinni zadbać o starszych fanów trwających w tej przygodzie od początku i połączyć te dwa fakty ze sobą, lodowe odbicia i odrzucony scenariusz na zakończenie siódmego sezonu. Mam nadzieję, że naprawdę w ostatnim odcinku Ninjago ninja będą wyglądać tak, jak to zostało przepowiedziane. Wtedy będzie to chyba jedna z najlepszych przepowiedni. Twórcy muszą to zrobić. I przypominam raz jeszcze o wspaniałej ofercie Diablo Chairs. Jeśli chcecie wymienić swój fotel na nowszy i wygodniejszy model, to koniecznie sprawdźcie linki w opisie. To już wszystko na dziś. Jeśli odcinek Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji na moim kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia.